Chciałem Wam pokazać, dlaczego współczesna ekologia jest używana przez diabła, albo być może nawet ma diabelskie uwarunkowania. Otóż czym zajmuje się dzisiejsza ekologia? No, przede wszystkim straszeniem nas zagładą, zagładą klimatyczną, że kury się przestaną nieść, krowy mleko dawać, roztopią się lodowce, morza nas zaleją, wszyscy zginiemy od huraganów czy czego tam jeszcze, nie? I młodych ludzi taką właśnie wizją jakiejś zagłady straszy się i mówi, dlatego musicie znieść wysokie podatki, dlatego musicie znieść odchodzenie od węgla, palenia w kominku, jak prezydent nawet powiedział Duda, żeby już nie palić w kominku i pedałować na rowerach, ile się tam da i tak dalej. Tak, to są oficjalne wypowiedzi współczesnych polityków. No i oczywiście musicie przyjąć no, jakąś kontrolę nad państwami narodowymi, bo przecież państwa narodowe same sobie z tym problemem nie poradzą. Dlaczego twierdzę, że to jest szatańskie źródło? Primo, ponieważ Bóg mówi dokładnie co innego. Otóż w, na samym początku, w ósmym rozdziale Księgi Rodzaju, tuż po potopie, Bóg mówi: nie będę też już nigdy niszczył żadnej istoty żyjącej, jak to uczyniłem. Dopóki ziemia istnieć będzie, nie ustaną siew i żniwo, zimno i gorąco, lato i zima, dzień i noc. To stoi jasno, czarno na białym w Biblii. Czyli te strachy są absolutnie nieuzasadnione. Dalej już Jezus w Nowym Testamencie mówi: nie bójcie się tych, którzy chcą zabić ciało, czyli straszą was materialnym kataklizmem. Bójcie się Boga. A co mówią ekolodzy? O Bogu nic, a bójcie się tylko o swoje ciało.